Dzień dobry, witam wszystkich bardzo serdecznie na kanale Nielogiczne Monologi. Nazywam się Robert i prowadzę dla Was ten kanał. Dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, że właściwie nie warto się denerwować na zachowania innych ludzi, przynajmniej z dwóch powodów. Po pierwsze, szarpie to Wasze nerwy, a po drugie, często taka osoba, która Was denerwuje, nawet często nie zdaje sobie sprawy z tego, że po prostu wpływa na Was trochę, że tak powiem, denerwująco, a czasem słowo jest po prostu mocniejsze niż pięść, jeżeli potraficie odpowiednio zastosować je. Ja na przykład spotkałem się, powiedzmy, idąc po ulicy, to nie będzie o słowach, tylko po prostu zachowaniu pewnym, że idąc prawą stroną chodnika, tak jak się powinno iść. Wielokrotnie spotykam się z osobami, które idą, że tak powiem, z naprzeciwka pod prąd. Więc ja nawet nic nie mówię, tylko po prostu często zatrzymuję się, czekam, aż taka osoba mnie dojrzy i ona sama praktycznie zmienia kierunek na odpowiedni, widząc, że po prostu stoi sobie facet, to właściwie nie wiadomo, o co chodzi, kurczę tego, no to tak samo się zastanawia właściwie o co chodzi. Więc to jest dobre, czasami zaskoczenie takie. Parę razy spotkałem się z tym, że wpadło na mnie kilku zombie telefonicznych, bo po prostu nie zauważyli mnie, ja jestem bardzo małym człowiekiem, mnie nie widać. Tylko po prostu byli tak patrzeni w telefon, że po prostu to odbili się ode mnie trochę jak piłeczki, można powiedzieć. Co wam powiem? No kiedyś miałem na przykład taką sytuację w banku, tak? Przyszedłem do banku wyjaśnić, dlaczego bank naliczył mi pewne płatności, których nie powinien naliczyć moim zdaniem. No i usiadłem naprzeciwko takiego młodego chłopaka, no młodszy ode mnie przynajmniej z połowę pewnie. No i mówię, jaka jest sprawa, że przyszedłem właśnie wyjaśnić pewne te rzeczy właśnie związane z tam z płatnościami i tak dalej, więc on już tak zaczął się gotować, że przyszedł klient, który będzie zaraz tam marudził, coś tego. Więc ja na spokojnie mu wytłumaczyłem, po prostu i powiedziałem, widzę, że zaczyna się pan gotować, a to nie ma, że tak powiem, żadnego sensu, ponieważ ja nie mam nic do pana, tylko po prostu do instytucji, w której pan pracuje. Chciałem po prostu wyjaśnić, dlaczego bank pobrał mi płatności, których nie powinien moim zdaniem, tak? A ja do pana nic nie mam, więc jeżeli pan po prostu chce po prostu pan się tak, że tak powiem, stresować, to proszę bardzo, ale mówię, możemy porozmawiać, ale spokojniej. No więc jak zrozumiał, że nie chodzi bezpośrednio o niego, tylko po prostu, że tak powiem, mam pretensje, że tak powiem, w inną stronę, to wtedy po prostu już się odstresował, zeszło z niego całe to takie powietrze, można powiedzieć. I po prostu rozmawialiśmy sobie w miłej atmosferze do końca. Także po prostu czasami wystarczy wytłumaczyć nieraz, o co nam chodzi, żeby po prostu druga strona wiedziała, że niekoniecznie to, co chcemy, że tak powiem, powiedzieć, dotyczy akurat jej, bo po prostu większość ludzi, którzy pracują w pewnych, że tak powiem, sektorach, może odnosić się do tego, że jak przychodzimy wyjaśnić jakąś sytuację, to że mamy pretensje bezpośrednio do nich jakby. Że po prostu oni się poczuwają, jakby byli częścią bezpośrednio taką jakby wrośniętą już można powiedzieć struktury. I po prostu to, co mówimy, że to po prostu bezpośrednio będzie uderzać w nich. A to przeważnie nie o to nam chodzi, tak? Tylko po prostu chcemy wyjaśnić pewne rzeczy co do instytucji, do których przychodzimy, tak? Żeby po prostu <clears throat> porozmawiać na spokojnie. Co jeszcze można powiedzieć? No, spotkałem się na przykład z takim głupim zachowaniem bardzo, kiedy przechodziłem w okolicach Dworca Wiedeńskiego na przejściu dla pieszych. Widziałem, że z naprzeciwka idzie dwóch, w tym tłumie takim, który jest, dwóch gości, którzy tak dziwnie na mnie patrzą. Dosyć. Więc podejrzewałem, że będą chcieli na pewno coś odwalić, żeby coś było śmiesznego niby, ale prawdopodobnie dla nich. Więc, że tak powiem, kiedy przychodziłem obok nich, napiąłem, że tak powiem, trochę mięśnie, żeby po prostu być przygotowanym na ewentualne uderzenie, bo podejrzewam, że chodziło właśnie o coś takiego. No i tak się zdarzyło. Że po prostu próbował mnie wziąć, że tak powiem, z bara, ale, że tak powiem, że byłem przygotowany, to praktycznie mnie to nie ruszyło, on sam upadł praktycznie na ten ludzie zaczęli się śmiać. Po prostu z tego zachowania, że po prostu próbował coś zrobić, zauważyli właśnie, że coś takiego próbował zrobić, odbił się, po prostu upadł. I nawet jego kolega zaczął się z tego śmiać. Więc po prostu no, nie przewidzimy pewnych zachowań, nie ma z tego powodu co się specjalnie stresować też. Jeżeli po prostu możemy uniknąć pewnych sytuacji, to powinniśmy po prostu wyjaśniać pewne rzeczy, żeby po prostu druga strona właśnie nie miała do nas jakichś takich nieuzasadnionych pretensji. I to pozwala żyć bezstresowo, można powiedzieć właściwie, tak? Więc po prostu im mniej stresu w naszym życiu, tym lepiej trochę dla nas i dla naszego organizmu. Gdyż po prostu, no tak jak mówię, nie ma powodu, żebyśmy my musieli się stresować zachowaniem właściwie innych ludzi. No bo niektórym osobom nie da się przetłumaczyć pewnych zachowań. Powiem Wam jeszcze taką sytuację. Ostatnio pewna pani zaczęła, że tak powiem, do mnie skakać słownie, ponieważ myślała, że prawdopodobnie mnie sprowokuje. Ale ja poczekałem, aż ona skończy swoją tyradę i po prostu tak spojrzałem na nią i powiedziałem: wie pani co, jeżeli ma pani trudny okres, to polecam zmianę lekarza na jakiegoś innego, jeżeli przepisał pani może trochę lepsze tabletki, wtedy może będzie pani spokojniejsza. Reakcja tej pani po prostu taka zdziwiona i przestała po prostu wtedy, że tak powiem, naskakiwać na mnie. Po prostu widocznie myślała, że będę łatwym celem dla niej. Ale niestety nie udało się, bo jestem troszeczkę bardziej wygadany. Więc ja na przykład nie mam problemu, żeby rozpocząć rozmowę nawet z kimś, można powiedzieć, nieznajomym, jeżeli po prostu jest taka konieczność, tak? Więc jestem osobą taką, która po prostu potrafi złapać kontakt prawie z każdą osobą.
I właśnie to dobrze czasem pomaga w życiu, bo po prostu no, jeżeli na przykład gdzieś siedzi ileś osób, wszyscy tak są dla siebie niby obcy, to jeżeli ktoś zacznie czasem rozmowę, rzuci jakiś żart albo tam po prostu coś zacznie mówić w miarę sensownego i ciekawego, to zaczyna się wytwarzać taka atmosfera, można powiedzieć, jak podczas jakiejś takiej nasiadówki, powiedzmy, w kawiarni. Tylko że bez kawy, bez jakichś tam ciasteczek. I wtedy ludzie po prostu też zaczynają się bardziej, można też otwierać właśnie trochę tak na inne osoby. Więc w ten sposób można też właśnie pomóc trochę rozładować taką jakąś napiętą sytuację. Ja kiedyś byłem na takim castingu głosowym, co było takim fejkiem właściwie, bo to po prostu była taka firma, która próbowała wyciągać pieniądze od ludzi za to, że zarejestrują ich niby w bazie danych głosowych i tak dalej, coś tak, takie szczanienie można powiedzieć. No ale tak czekając właśnie tam pod drzwiami tej pseudoagencji, nie pamiętam już dokładnie jakiej nazwy, to było gdzieś na Starówce chyba, w wynajętych jakichś pomieszczeniach. Ja stworzyłem koło siebie taką grupę, chyba 10 czy nawet trochę więcej osób, którzy po prostu bawiliśmy się, można powiedzieć, tak trochę, że tak powiem, słowami. Więc po prostu wytworzyła się taka samoistna grupa jakby, która po prostu no, nie chciała sobie siedzieć tak jak wszyscy inni tam po prostu smutnie czekający, tylko po prostu mieliśmy też o czym pogadać i po prostu poznałem bardzo fajnych ludzi. Czasami tak właśnie się zdarza, że tam pozna się nawet tak przelotnie jakieś tam parę osób, ale zawsze tam można wychwycić nieraz właśnie takie jakieś kontakty, takie można powiedzieć nawet takie chwilowe, które po prostu pomagają, że tak powiem, jakoś tak zawsze rozładowywać sytuację, powiedzmy, z takiej niezręcznej, trochę na taką może taką bardziej taką jakby przyjacielską, więc uważam, że powinniście próbować też może coś takiego zrobić, żeby czasami porozmawiać na przykład nawet z obcą sobie osobą, bo to też skraca na przykład czas, powiedzmy, jeżeli się stoi w kolejce, ja na przykład wielokrotnie rozmawiam sobie z ludźmi właśnie stojąc w kolejce do kasy i na przykład nawiązują się bardzo fajne tematy, więc jeżeli osoba, że tak powiem, jest chętna do tego, żeby porozmawiać, to zawsze możemy sobie tam chwilę, że tak powiem, porozmawiać, tak? No ale to nie zawsze tak się sprawdza, no bo niektóre osoby jednak są, że tak powiem, jakoś tak może zestresowane, może też nie chcą rozmawiać, no to nie wiadomo właściwie, czy ten, więc jeżeli po prostu wyczujecie, że na przykład nie ma chęci do rozmowy z drugiej strony, to po prostu raczej nie ciągnijcie tego, bo taka osoba może się na przykład zestresować i po prostu jakby czując się zagrożona jakby z waszej strony tym waszym, powiedzmy, słowotokiem, może po prostu być nieprzyjemna, tak? Czasami, no. Po prostu jako odruch taki obronny, można powiedzieć, zastosować może coś takiego.
Ale ogólnie, no mówię, no w większości ludzie są tacy, że naprawdę spotyka się często bardzo fajne osoby. Nieraz tak po prostu patrząc na jakąś osobę można stwierdzić, czy będzie nam się na przykład z nią dobrze jakoś dyskutować, czy też nie. Więc czasem po prostu sam wygląd może <clears throat> sprawić to po prostu, że będziecie wiedzieli mniej więcej, jaki macie, że tak powiem, jaki będziecie mogli mieć, powiedzmy, kontakt, jeżeli w ogóle będziecie chcieli wejść w taki, że tak powiem, rozmowę na przykład. Więc zamiast się stresować, po prostu spróbujcie poznawać nowych ludzi. Może będą mieli jakieś inne poglądy niż wy i będzie to na przykład kolejny temat do rozmów, bo po prostu jeżeli wszyscy mieliby takie samo zdanie w jakimś tam temacie, to po prostu byłoby może trochę nudno, więc lepiej jest, że na przykład ktoś ma inne zdanie niż wy i na przykład możecie starać się przekonać go do własnych racji, ale najlepiej za pomocą jakichś argumentów też, tak, żeby po prostu powiedzieć mu tak danej sobie na przykład, no wiesz, ja na przykład myślę tak i czy tak, a ty na przykład myślisz tak czy tak, więc może spróbujemy znaleźć jakiś tam kompromis, powiedzmy, żebyśmy mogli sobie tam jakoś wytłumaczyć swoje racje i zobaczymy, kto kogo przekona, że tak powiem, do swoich tych. I czasami udaje się przekonywać osoby, które mają, powiedzmy, jakieś tam zdanie, na to, żeby po prostu pomyślał, że może trochę inaczej też da się pomyśleć w jakiejś kwestii i też możecie nawiązać na przykład już, powiedzmy, jakąś, powiedzmy, trwałą przyjaźń, może nawet, albo takie po prostu tylko takie nawet przelotne jakieś takie rozmowy gdzieś tam w locie, gdzie po prostu wiele osób na przykład widzicie te same twarze, nieraz idąc, że tak powiem, z domu na przykład do pracy, czy też w jakichś innych okolicznościach, nawet w sklepie gdzieś czasami. Ja na przykład z większością pracowników swojego sklepu jestem na przynajmniej dzień dobry. Z niektórymi sobie pożartuję. Jedną panią kasjerkę, którą, że tak powiem, widzę zawsze, jak ją widzę, to mówię, że o, dobrze pani jest, będę miał udany dzień. A ona mówi, dlaczego? No bo panią, co widzę, to praktycznie to pani jest bo zawsze uśmiechnięta. A ona mówi, no wie pan, to nie zawsze tak jest, bo nieraz jest ciężko tego. A mówię, ale to nic, ale mówię, ale jak widzę, że pani się tak uśmiecha mimo wszystko, to i tak będę miał bardzo fajny dzień. Więc kobieta też zaczyna się śmiać w tym momencie, powiedzmy na przykład, że ktoś potrafi docenić to, że po prostu ona tak stara się jakoś okazywać jakieś takie, że tak powiem, plusowe emocje, zamiast jakoś specjalnie wkurzać się na to, że na przykład klienci są jacyś tam przeważnie upierdliwi. No, nieraz się zdarzają takie osoby, że naprawdę ja sam miałbym chęć po prostu wystawić nieraz taką osobę z kolejki, żeby po prostu no, te kasjerki nie musiały czasami w ogóle, czy kasjerzy rozmawiać z takimi osobami, bo niektóre osoby nie zdają sobie sprawy nawet z tego, jak ciężka jest praca w takich sklepach w większości przypadków, więc gdyby sami popracowali tam nieraz miesiąc czy dwa, to podejrzewam, że zmieniliby często zdanie na temat właśnie takich osób pracujących na kasach, bo Jak mówię, oni po prostu wykonują bardzo wiele czynności, których normalnie nie widzimy, tak? Że my widzimy na przykład takie osoby, powiedzmy, tylko na kasie, ale one na przykład muszą też jeszcze pracować w międzyczasie na magazynie, muszą pracować jeszcze tam na przykład na półki, wkładać towar i tak dalej, wykonywać wiele czynności. Za tą samą pensję praktycznie, więc te sklepy po prostu wycwaniły się na tyle, niektóre, że po prostu płacąc trochę więcej pieniędzy, oszczędzają na, że tak powiem, innych etatach, tak można powiedzieć, bo kiedyś po prostu było to, że tak powiem, przepraszam, muszę się trochę podrapać, bo mi zasmędziało, to po prostu płaciło się, że tak powiem, za każdą, że tak powiem, taką jakąś tam czynność specjalizowaną, można powiedzieć, osobne pieniądze, tak? Czyli teraz po prostu to integruje się po prostu w jeden, że tak powiem, taki jakby, no, taką umowę. Właściwie trzeba wykonywać wszystko. To też nie jest tak za bardzo czasami, no, że tak powiem, do końca uczciwe, moim zdaniem. No ale cóż, no to nie jest, że tak powiem, kwestia dla mnie. Ja wam tylko chciałem po prostu powiedzieć to, że nie ma coś powodu, żeby się za bardzo stresować, to nie zmienicie natury niektórych ludzi. Starajcie się po prostu tylko jakoś to, że tak powiem, zamieniać na swoją korzyść. Żebyście mogli obronić się na przykład jakimś zachowaniem, czy słowem, czy czymś innym, żeby po prostu rozładować na przykład taką sytuację, żeby rozbroić drugą osobę, żeby nie miała argumentów na przykład do tego, żeby wszczynać z wami kłótnię. Bo po prostu kłótnia nie jest to, że tak powiem, jakoś tak specjalnym, dobrym pomysłem na to, żeby rozmawiać, jak to się mówi. Bo lepiej jest czasami usiąść sobie nawet przy piwie, czy przy kawie, po prostu porozmawiać, przedyskutować pewne rzeczy. Tak samo jak ja robiłem na przykład ze swoją, że tak powiem, rodziną, tak? Bo na przykład jeździłem do swojego wujka, który był bratem mojej matki. No i oni tam kiedyś pokłócili się, o coś poprztykali po prostu między sobą. Więc jak przyjechałem do niego, no to tam też był taki trochę jakby zły w moją stronę. Więc mu powiedziałem, że po prostu wiesz, masz konflikt po prostu z moją matką, kłócisz się tam o coś, nie wiem dokładnie o co wy się kłócicie, ale ja do ciebie po prostu przyjeżdżam, żeby po prostu trochę z tobą posiedzieć, porozmawiać, jeżeli po prostu czujesz, że jakoś tak przeszkadzam ci czy coś, to po prostu nie ma problemu. Powiedz po prostu to, że coś nie podoba ci się ten, żebym na przykład wyszedł czy tego. Ale ja do ciebie mówię, nic nie mam, więc jeżeli będziesz chciał, to możemy dalej utrzymywać, że tak powiem, dobre, że tak powiem, stosunki, tak? Więc od tego momentu sytuacja się oczyściła po prostu i byłem, że tak powiem, łącznikiem między stronami, bo wiadomo, że każda strona, że tak powiem, chciała trochę się dowiedzieć, co tam się dzieje u innych, tak? No bo wiadomo, to rodzina jednak, więc tak można powiedzieć, że byłem takim nosicielem trochę ploteczek rodzinnych. Chociaż starałem się nie przekazywać no, wszystkich informacji oczywiście, tylko takich po prostu jakieś takie pobieżne, które po prostu nie mogłyby zaszkodzić za bardzo jednej czy drugiej stronie.
Dlatego właśnie mówię, no starajcie się właśnie rozwiązywać jakieś takie problemy bezstresowo, bo to tylko możecie nabawić wrzodów żołądka z niektórymi osobami, bo niektóre po prostu osoby są niereformowalne. Ale po prostu jak takie osoby zobaczą, że nie mogą was zdenerwować, to przeważnie też sobie mogą odpuścić, bo to jest po prostu to, że jeżeli ktoś zobaczy, że spływa nieraz po was, to można powiedzieć jak po kaczce, to po prostu bardziej mogą się, że tak powiem, jeszcze wkurzać, albo raczej spokój. No. Także nie przewidzicie sytuacji do końca. Życzę wam zatem jak najmniej stresów. Pozdrawiam oczywiście też wszystkie osoby, które oglądają ten kanał, oczywiście swoich subskrybentów również. Dziękuję bardzo, dobiliśmy do równej dwudziestki. Także może w końcu, do końca roku to tej setki może uda się. Także zobaczymy, jeszcze parę miesięcy zostało. Mam nadzieję, że uda mi się zgromadzić do Sylwestra tego roku te 100 osób, które będą chciały, że tak powiem, oglądać moją gębę i <laughs> słuchać tego, co mówię. Pozdrawiam i życzę miłego dnia.